Cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj film z wożenia słomki na skup. Mamy tu stóg koło prawie 280 balotów. Wozimy na dwa zestawy. Ładujemy dzisiaj teraz pierwszy, jest godzina gdzie 10:18, ładujemy pierwszy zestaw. Pierwszy zestaw mój, później wuja ładuje tę siódemkę. Tata jak pofutruje, przyjeżdża za torkiem. Na trzy zestawy będziemy sobie ładnie wozić i elegancko. Ładujemy tylko tak, na dół jeden pasek na środek, żeby pasami nie spinać, a daleko też nie mamy do wożenia. Bo to tam wozimy na pelet, tam robią. To tam mamy ile? Z 6 km, to tam, no tylko przez 11 musimy jechać, ale to tam wam się na pewno pokażę, bo jak będę jechał, to też będę coś gadał. No. Ja chory jestem jak cholera. Masakra. No, jak się zestawik prezentuje elegancko. Ładowareczka i nasza jotka. No i tutaj ładnie, elegancko. Te szucha z pronarką jedną. A z tyłu za tym, za stogiem stoi drugi zestawik. Też nasza druga pronarka i te siódemka. Więc dzisiaj będzie opór. Oporowo. Jeszcze Zetar jak przyjedzie z stawikiem jednym, to w ogóle. Wizja w soku, dobra. Włączę się za chwilę. Zaraz będziemy sobie elegancko ładować drugi zestaw. Jeszcze ten i dwa baloty. Mamy ten pełen, ładujemy ten i ładnie, ładnie będzie się prezentować, bo ta siódemka będzie jechała pierwsza, zatem będę ja też szóstką jechał. Elegancko, będzie ładnie wyglądać. Ta robota mi się dzisiaj podoba, jeszcze jak Zetar to w ogóle. Ekipa. Dobra, ja się włączę, jak już będę jechał. Nie wiem, z pierwszym czy drugim zestawem zobaczymy. Jeśli już będę jak na skupie, będą mnie rozładowywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A zaraz się widzimy. Dobra, my już lecimy z drugim zestawem. Wjeżdżamy z pola. Praktycznie wjeżdża na 11. Kieruneczek. O, niech przyjadą. O. Dobra, dziesiątka. No, tak, muszę pomału, bo i tak z tej strony jeszcze muszę w tą stronę wyjeżdżać. I spokojem sobie. Dobra.
Kierunek wyłączamy na ten pas. To niech wyprzedzają normalnie. Dobra. <clears throat> 16. Jedziemy. To jest godzina 12:46, jedziemy z drugim zestawem. Będziemy mieć już wywiezione 8, no 88 balotów. Dzisiaj będzie raczej to wszystko, raczej będziemy może nie wszystko wywiezione, bo to raczej jest wątpliwe, ale może wszystko nie, ale tam na jutro zostaną może 8, no na dwa razy to jest maks, jak zostaną. Ale no tam, ale blisko, ważne, że blisko dowożenia i praktycznie cały czas jedenastką, ile tam, 3 km może takimi, wiecie, wioskami bardziej. To że takie dziurawe drogi trochę bardziej, to tam trzeba wolniej trochę jechać, ale tak to pło, to pasuje. Robota idzie. Wuja wyjechał ile? To tak 10 minut, 10 minut mamy załadowany zestaw. Tata przyjechał ładować, bo jednak ze torem mówimy, a tam po co będziemy na 3 woi, na 2 idealnie będzie. To no nie ma co tyle paliwa też marnować. No to teraz w transporcie też spali, bo to cały czas 2,5 tysiąca obrotów. Te siódemka najmniej spali na przykład w transporcie, według mnie. Bo ja tam ma ten ekobieg taki. No i mam naładowane mokre. Mokre baloty czuć. Czuję. A tutaj jedna taka duża góra, pod górkę. Tam do 13 redukować go muszę. A tak to... O, manik. No, do 13 go muszę... Nie, no 13 może nie, no bez przesady. Do 14. Na tamtym zestawie pierwszym, co miałem, to miałem naładowane... Ile? 7400 prawie. Ale tu coś czuję, że tu może być więcej. 7400, tak mi się daje, tak mam na WZ-ce. No. Jeżdżam, niech se wyprzedzają tam normalnie. Tu ruch jest, bo to główna droga do Piły, to o. Ale. O, policaje. Jak nas łapią policja, to najczęściej, że pasów nie zapinamy. To jest... A już jest męczarę byłaby ile czasu by dłużej. Może by się lepiej jechało, ale nie no. Baloty są dobrze, te ładnie, fajnie się ustawiają, bo niektóre to takie... To masakra były. Dobra, podejdzie.
Już jedna robota z głowy będzie, bo też już nie mogliśmy jak wiać, bo tu glina to się obklejała, potem nas zamknęli za to, że tam na mandaty byśmy nie wyrobili. Bo tak to... Bo to podchodzi. A daj, wyprzedzaj, chłopaku. 33, dobra. A czuć czuję trochę. Na 7,5 tony prawie będzie miał. A to też raz dwa tam tę ładowarką namiotką zdejmują, to ciach, ciach, ciach i jechać tylko. O, to już podejdzie. Dobra, ja odzwonię. Ciszę. Podchodzą. Dobra, już. <clears throat> Już się rozpędza. Już go nie będę redukował do 14. A cięż ma trochę, o, trochę oporu. To tam jeszcze kij, ale jest gorsza taka górka. Oj, tam jest były obsrane badeje. Naprawdę. Tam górka jak mnie zaczął pchać, to w szoku trochę byłem. Ale no jest góra, porządna z górki to... Dobra. Włączę się do was, jak już będą mnie rozładowywać, bo na wagę tam ten. Nie będę się włączał. Górę, ładny ruch za mną. Dobra, zaraz się widzimy. Nas już zwalają.
Sprzedaży także przestronne działki z wszystkimi mediami.
Drugim transportem zwalają nas.
Zadzwoń do Sylwii Furmańczyk-Raszkubowicz i poznaj szczegóły.
Jeden jednego zwala ładowarką, drugi nie, tutaj zwala jeden.
503 109 957 www.nieruchomości-furmańczyk.pl.
I tak to wygląda. Czekaliśmy chwilę trochę.
Ja jestem przygotowany. Mam garnitur, dredziarski, koszula, no i buty.
Trochę czekaliśmy na zwalenie.
Tylko na ten dzień.
Dwa tiry były przed nami. Teraz już kolejny jest za mną.
Świetny!
Kolejny jest za mną. Tak to wygląda, ale teraz fajnie, bo na dwa nie musimy czekać, przynajmniej raz raz nas zwalą.
RMF Max.
Teraz tak to wygląda.
No i elegancko.
Tam już ile wziął? 4 baloty.
Ekstra wygraną z Monini.
Raz, dwa i będzie zwalone i jedziemy dalej.
Do wygrania co tydzień 10 tysięcy złotych.
Ładnie, elegancko.
Szczegóły na www.monini.pl.
Piątka, tam druga. I robota idzie.
Podatki.
Tirów jest od cholery.
Kancelaria Spadkowo-Podatkowa Renata Rejman zaprasza.
Mogliśmy trochę wcześniej rano, może też szybciej by było.
Skuteczna pomoc w odzyskaniu podatku dochodowego z PIT 39 od sprzedaży nieruchomości przed upływem 5 lat.
Lepiej. Ale no tak to wygląda.
Dzięki wieloletniej pracy w organach administracji skarbowej możemy zaoferować Ci optymalne rozwiązania podatkowe.
No dobra, na chwilę poczekamy i tyle, no już nie mamy, już nic nie zrobimy, a i tak bardzo tam blisko dowożenia, to tam byśmy się może wnerwiali jakby daleko dowożenia, ale blisko to tam, wow, to pasuje.
Kompleksowe podejście do każdej sprawy. Kancelaria Spadkowo-Podatkowa Renata Rejman. Piłownica Witaszka 6, pokój
O, tam kolejna joteczka sobie jeździ. Wali do... No, elegancko to wygląda robota. Opór, opór. O, teraz ładnie znowu równo wyjedziemy praktycznie. Równo wyjedziemy praktycznie, więc no. Fajnie. Dobra. Zaraz to zwalą nas, wjeżdżamy na wakę, bierzemy WZ-kę i tyle. Dobra. Włączę się, jak już będę miał z powrotem, albo ojciec tata będzie mnie ładował, więc zaraz się widzimy. No. My tutaj tak, ta siódemka załadowana. Ładujemy mój zestaw. Wywieźliśmy tam już 5 zestawów, tam gdzie woziliśmy, gdzie pokazywałem. Teraz jedziemy do takiego kolegi wybraną. Wybraliśmy lepszą słomę, suchszą taką. On pod konie. No tam wozimy, potrzebuje słomy, no to czemu nie zawieźć? Niech też ma. Ale tam wywozimy mu ile 60 balotów. 60 balotów. 3 zestawy. Jeszcze jeden jutro wywieziemy tam gdzie świnie są, tam gdzie stuk jest też. No tu ładnie ta siódemeczka. Ładowareczka ładuje. Wszystko. To jest robota idzie. No. Tutaj kukurydza ładnie zasiana, patrzymy, ładnie już kiełki się pokazują, wypuściła kiełki. A to najważniejsze według mnie. No. Co tu jeszcze? A szczerze tak, dużo mi nie spali w transporcie, to jest chyba najważniejsze w tym smerfie. To siódemka mogła mnie nawet spalić. Jestem ciekawy nawet jak to spalanie by wychodziło. Ale nie no, najważniejsze, że jest wieziona ta słoma, nie leży tutaj na polu. Tylko zawadzała przy koszeniu, a tak to w zeszłym roku pszeniczka, połowa jęczmień. Po tym po jęczmieniu rzepaczek. Zobaczymy jaki plan, bo jest plan zasiania w strip-tillu, ale w innym, a to może się okaże w planie albo powiem kiedyś. Ale no to będzie też fajnie. A słomka fajnie, parę groszy zawsze wpadnie, jak teraz słomkę wywieźliśmy, bo to jest słoma w cenie, bardzo, bardzo w cenie słoma, bo jest ile? Ile nas wychodzi? 410 plus VAT. No to można sobie łatwo przeliczyć. Na zestawie mam 20, ile? 20, 14 na dole, 8 do góry, 22 baloty. Dobrze liczę? No, 22 baloty na zestawie. Zestaw mam Tak około 7, no powiedzmy średnio, bo jeden, najwięcej miałem 7600. To 7400 mamy zestaw jeden. 7400. No to fajnie, fajne, fajne, parę groszy fajne naprawdę wpadnie. Więc zawsze to jakiś dodatek będzie do gospodarstwa. To jest najważniejsze według mnie. Dobra, będziemy jeszcze się włączać, jak będą nas albo rozładowywać, albo już będę jechał do domu, albo jeszcze z jeden transport, bo nie wiem, czy ja, czy wuja pojedziemy. Więc no, zaraz się widzimy. No, my już zwalamy zestawy, ja teraz na tej siódemce. A się włączy. No co, rozładowujemy. Teraz na tej siódemce, bo wuja pojechał, powiedział, że on sobie jeszcze pojedzie po tą jedną, ten jeden zestaw, co tam niepełny on jest nawet. O, ale on powiedział, że pojedzie, no to mówię, co tam w całej w chacie posiedzę. On chciał, to niech se jedzie. Ja przysiadam się na tę siódemkę, bo ta pronarka nie ma tych. Nie ma świateł. Bo kabel ktoś wyciął nam, nie wiem jakim cudem, ale jest wycięty kabel. No, szokowało nas, ale kabel jest wycięty. Nic nie zrobimy. No cóż. Ale no. A tam ja ostatni dzisiaj zestaw, jutro jeszcze jeden wywieziemy. Jutro jeden wywieziemy. I tyle. Będzie z głowy jedna rzecz, później co, teraz pryskanie, tylko teraz się bierzemy za sieczkarnię i za kombajn porobić. I tyle by było, żeby było z głowy. I wszystko. Czy muszę tylko co, pozamiatać przyczepę i jechać na rataje. Usiąść porobione jest, postawić ciągnik i no ale muszę, trzeba kabel musimy zamówić, bo naprawdę w szoku byli, już mówię, patrzę na tym, patrzymy, gdzie to było? A na tym rozładowali nam słomę, <laughs> tam gdzie woziliśmy na początku. Chodzę pod światem, mówię, co jest, wtyczka jest, wtyczka wyrwana. Patrzę, kabel normalnie noże, widać, że ucięte i 7 metrów kabla. Masakra, trzeba kupić nowy i tyle. Bo to nie robota jest. Słomka ładna, kurwa 150 to jest, słomy wbite są też mocno. Elegancka robota. Dobra, włączę się do was, jak już będę jechał już do domu. To widzimy się za chwilę. No, my już wracamy, wracam do domku. O, tam se ładnie sieją kukurydzę. Idę po bezorce ładnie. Oj, chłopaki mają zasiać tyle hektarów. Z 1000? No, może nie, no. A. Ja już wracam, wuja pojechał po zestaw, tak jak mówiłem. Ja, kurde, jak się przesiadłem do tej siódemki, mówię, to jest odejście, to ma odejście, tak lekko wdepłem pedał, to szło. <coughs> Bo te szóstka to takie odejście nie ma. Ta to ma, kurde, 43, a tam 35. 35 to ty, to wolno, a to idzie, bo jak defem, kurde, pyk, pyk, pyk. Ale nie wiem, bo ja hamulcy nie mam. Ładnie na stroboskopach jadę, żeby mnie widzieli. No, wolno. Oporowo. Gazu, gazu. O ile? 10, o nie 10, 5 minut w domu. To mi się, raz, dwa, pieniądz zarobiony, to mi się podoba, nie ma, że boli. Dobra. O, pałacyk. Jak to wszystko w Polsce niezaniedbane, zostawione, aż się zawali. No co zrobimy, to jest Polska. Dobra. W tym filmie to już na wszystko. Dziękuję za oglądanie i do następnych filmów. Na razie i cześć.